Witajcie, Ancymon, jestem Matie, dziś długo wyczekiwany luźny odcinek. Wiadomości prywatnej, za którą już teraz dziękuję, Lakarnum, do którego tutaj możecie wbić na kanał, napisał o pewnym wybryku Dawida Czecha. W pierwszej chwili pomyślałem sobie, dobra, znam Pawła, pewnie po raz kolejny śmieszkuję sobie z kolejnego głupkowatego filmu Dawida Czecha, w którym ktoś najprawdopodobniej po raz kolejny go prześladuje. Tak nawiasem mówiąc, to już jakiś rok temu chciałem stworzyć film o Dawidzie Czechu, w którym właśnie zaczynałbym od słów, że wychowałem się na V H S-ach, a moimi największymi bohaterami tamtego okresu był Arnold Schwarzenegger, Sylvester Stallone, Jean-Claude Van Damme i Jason Statham. Ale jak się okazuje, kilka lat później wcale nie trzeba mieć mięśni jak Schwarzenegger. Wcale nie trzeba być twardzielem jak Stallone, wcale nie trzeba robić szpagatów jak Van Damme i nie trzeba wszystkich wokół rozwalać na upadki jak Jason Statham, bo tutaj Dawid Czech żyje takim życiem, o którym ja no jako dzieciak mogłem tylko sobie pomarzyć, bo u niego dosłownie co dwa dni dzieją się takie rzeczy.
Stworzyłem potwora z mojego D N A i jajka. Psychopata zostawił mi kartkę pod drzwiami. Ktoś śledzi mnie obok mojego domu. Dzwonię pod zakazane numery. Zadzwoniłem do klauna z nieznajomej aplikacji. Dzwonię do Jezusa.
No właśnie, i później Paweł napisał mi nieco więcej na temat tego, co Dawid odwala. Oczywiście nie jest to aż tak szkodliwy temat, jak w przypadku Górala czy skamruletek na dzieciach, ale chyba nie musimy czekać a, na aż tak poważne rzeczy, żeby nagrać o nich materiał, nie? A tak w ogóle. To jeśli spodobała wam się ta czarnobylowa bluza, to firma Seven Nations i link do ich ciuszków znajdziecie w komentarzu przypiętym oraz w opisie, także zapraszam. Dawid Czech zawsze był łatwym celem, o którym jeszcze łatwiej było coś nagrać, ale chyba taka era nazywania wszystkiego chujowym, rakowym albo dosłownego wyśmiewania czegoś, bo tylko nam się nie podoba, trochę minęła, nie? Bo każdy teraz tworzy co chce, każdy teraz ogląda co chce, a jak jest popyt, to zawsze również znajdzie się podaż. Oczywiście tutaj nie, nie mówimy o takim niewinnym śmieszkowaniu. Gdyby te, gdybyśmy i to zabrali, to na YouTubie naprawdę byłoby smutno. I tak jak wspomniałem, gdyby chodziło tylko o głupkowate filmy Dawida Czecha, to tego filmu by nie było. Ale gdy w grę wchodzi złodziejstwo, no to na YouTubie przez YouTuberów nie jest to zbytnio szanowane, nie? Szczególnie, że dosłownie kradniesz od kogoś opis, miniaturkę, tytuł i pomysł. O inspiracji wielu YouTuberów gadało, w tym ja, że nie ma w tym nic złego pod warunkiem, że włożysz tam coś od siebie. Natomiast zżynanie w stu procentach czegoś, nie, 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 Dawidku, nie, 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 fuj, bardzo nieładnie, niedobry Dawid. Seria z zakazanymi numerami i dzwonieniem do Momo, Diabła czy Jezusa istnieje już od bardzo dawna i począwszy od zagranicznego YouTube'a i takiego kanału jak M J Station,
So all sevens. There's no way! It is Jesus! Oh my god!
What's poppin', guys? So I'm back with my girl, Aiko.
What's up?
Który ogólnie zajmuje się dzwonieniem do osób z zaświatów i który również jeszcze nie tak dawno zadzwonił do youtubera o pseudonimie Etika. I nie byłoby w tym nic dziwnego, ponieważ krosy na YouTubie to normalna rzecz. Gdyby nie fakt, że Etika nie żył. A sam M J Station próbował nabić sobie kilka wyświetleń na tym, że kontaktuje się z youtuberem, który kilka dni wcześniej popełnił samobójstwo.
I donated twenty-five hundred dollars to Etika, bruh. It's not a game, bro.
Dawid, mimo że czasem ktoś uważa mnie za przemądrzałego, to o wiele częściej staram się doradzić albo nakierować na coś w swoich filmach, aniżeli rozkazywać i mówić, co kto ma robić na, na swoich kanałach. Ale inspirowanie się taką osobą, która robi takie rzeczy, jest po prostu naprawdę kiepskim pomysłem. Aż do polskich youtuberów takich jak D J Palasite
Także będziemy, słuchajcie, podejmowali pierwszą próbę kontaktu. Pierwsza próba.
czy nawet ja.
Dzwonimy do Momo? Tak. Dobra.
Hello?
Cześć mamuś, co tam?
Każdy film można zrobić oryginalnie na swój sposób. Nawet jeśli tematyka jest identyczna, to wystarczy inwencja twórcza, trochę pomysłowości i, i na YouTubie nie będzie nudno. Niestety na polskim YouTubie zauważam, że coraz mniej jednak tej pomysłowości, a w szczególności u młodszych widzów, którzy na przykład mają mało pieniążków, a chcą bawić się w mister Beasta. Dawid Czech jednak chyba zbyt mocno lubi chodzić na łatwiznę. No bo na przykład mamy taki film Actually Worked, Calling Jesus on FaceTime at three A M What happens when you call one eight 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 i tak dalej. I Dawid Czech z miniaturką, która oczywiście jest zupełnie inna, naprawdę działa. Dzwonię do Jezusa na FaceTime o trzeciej w nocy, nie dzwoń pod ten numer. Okej, okej, zbieżność miniaturek, zbieżność tytułów. Przejdźmy do opisu. Actually worked, calling Jesus on FaceTime at three A M What happens when you call seven seven seven? Guys, we called God, aka Jesus, on FaceTime and it actually worked. It was the real Jesus because he had wounds on his hands and performed miracles on me. Never call eight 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 at three A M The phone number for Jesus is one eight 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 or one seven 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 seven. This was very scary to call Jesus and it actually worked. We FaceTime with God. Wow. I Dawid Czech. Naprawdę działa. Dzwonię do Jezusa na FaceTime o trzeciej w nocy. Wtedy stało się to. Właśnie zadzwoniłem do Boga, inaczej zwanego Jezusem. I naprawdę zadziałało. Nigdy nie dzwońcie pod ten numer telefonu. Numer do Jezusa to jeden osiem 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 albo jeden siedem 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 siedem. To było naprawdę straszne. Okej, okej. Może to taki jednorazowy wybryk, okej?
No, nie, nie zniechęcajmy się jeszcze, okej?
Don't spend six sixty-six on Uber Eats at three A M with Kermit the Frog. Crazy Uber driver came to my house. Tonight I'm J Station and Kermit the Frog order six sixty-six and Uber Eats at three A M from McDonald's. The crazy Uber driver show up to his house. Nie wydaj sześciu sześćdziesięciu sześciu złotych w McDonald's o trzeciej w nocy. Clown z McDonald's przyszedł do mnie. Dziś Dawid Czech wydał sześć sześćdziesiąt sześć McDonald's o trzeciej w nocy.
Dawid kopiuje nawet tą bezsensowną część, w której M J Station pisze o sobie w trzeciej osobie, jakby był narratorem swojego życia. Brawo, Dawid!
Do not play Granny Chapter two at three A M. Granny is here. Escape. Nigdy nie graj w Granny Chapter two o trzeciej w nocy. Granny tu jest. Uciekam.
Tonight M J Station plays Granny Chapter two at three A M to see what happens. Granny comes to his house and he has to escape. Dzisiaj gramy w grę Granny Chapter two i sprawdzamy wielką teorię, która mówi, że gdy gramy w Granny o trzeciej w nocy, wtedy Granny pojawia się w prawdziwym życiu. Granny przyszła do mojego domu. W sumie nie miałeś o tym pojęcia, ale dziś to udowodnimy. Okej, tutaj racja, jest troszeczkę inaczej, ale zastanawia mnie, czy tekst e, Granny comes to his house and he has to escape przetłumaczył na sprawdzamy wielką teorię, która mówi, że gramy w Granny o trzeciej w nocy, wtedy Granny pojawi się w, w prawdziwym życiu, Granny przyszła do mojego domu. Cholera wie. Cholera, gdyby Dawid chociaż tworzył te filmy w jakimś większym odstępie czasowym, tak żeby na pierwszy rzut oka nie było widać, że on dosłownie zżyna z innego kanału. Ale nie, Dawid postanowił wskrzesić pomysł Boxdela sprzed kilku lat i stworzyć homunculusa. W odstępie czasowym dwóch dni od jako takiego pierwowzoru M J Station.
Możecie zauważyć, już ten homunculus mordeczki zaczął się ruszać. Halo, jest coś tam? Halo? Jezu! O mój Boże, mordy, to żyje, to naprawdę zaczęło żyć! Cii, cii. A! O! O! O!
Cztery rzeczy. Pierwsze to, że w internecie bardzo łatwo kogoś osądzić z takim spokojem, że nikt nie sprawdzi wiarygodnego źródła informacji, gdy osoba, którą komentujemy, jest raczej takim wyśmiewanym twórcą. Ale gdy zżynamy opis, gdy zżynamy miniaturki, gdy zżynamy tytuły i pomysły, to jest czyste złodziejstwo i jakby nie bójmy się tego słowa. I szkoda, że YouTube nie egzekwuje również takich rzeczy, bo jak wspomniałem wiele razy, inspirować się to jedna sprawa, ale dosłowne okradanie innego twórcy i podpisywanie się pod tym, to, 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 to nie jest fajne. Dawidzie, żeby nie było tak negatywnie i że jestem jakoś źle do ciebie nastawiony, poznaliśmy się na żywo, na żywo jesteś naprawdę w porządku, dlatego specjalnie ode mnie masz kilka pomysłów na przyszłe filmy na swoim kanale. Jedzenie homunculusa, kupowanie domu z dark webu oraz Burger King o trzeciej w nocy. Po trzecie, tamten gość jest dorosłym chłopem, który szuka po domu postaci z Toy Story cztery.
Yes! No, we got him, guys! Sztuciec, jesteś tutaj. Ej, czy mureczki, czy chcecie zaatakować? Ej, o co chodzi?
Ty jeszcze jesteś młody, więc... jest jeszcze nadzieja. A po czwarte, dwa lata temu nagrałem film komentujący twoją twórczość i muszę przyznać, że...
Opis, bo sam bardzo
Kurwa, co ty mówisz, człowieku? Przecież to jest jak...
Siedem lecimy z kolejną odcinkiem na kanale. Dzisiaj mureczki będziemy grać bardzo starą rzecz, czyli na przykład w grany mureczki. Dzisiaj będziemy grać w grany, dzisiaj nas dzisiaj postraszyło. Mam nadzieję, mureczki, że dzisiaj wszyscy będziemy wystraszeni i będzie nas po prostu straszyło całą noc. Czyli będziemy mureczki.
Pewne rzeczy chyba nigdy się nie zmienią i absolutnie nie jest to żaden pozytyw. Pamiętajcie, co złego to nie ja. Trzymajcie się, cześć i bajo!